Biuro Wystaw Artystycznych w Jeleniej Górze zaprasza na wystawę malarstwa i rysunku Anny Szpakowskiej-Kujawskiej, a w Galerii Korytarz Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać wystawę rysunku Jerzego Kołankowskiego zatytułowaną Designo.
Pozwolę sobie tutaj na taką uwagę, że te rysunki w ogromnej większości mają właśnie taki charakter takich, tego, co się dzisiaj nazywa znakiem graficznym, znakiem logo, takim, który właśnie służy wyłącznie komunikacji.
To dobrze, to dobrze, to dobrze, że pan, to dobrze, że pan jako fotografik widzi to.
Prawda? I, I jako takie one są rzeczą jakby skończoną, ponieważ właśnie nie są to wstępne szkice, nie są to, no, to są właśnie takie niesłychanie syntetyczne rzeczy.
Nie, to są skończone. To, jest, to są w zasadzie to pomyślane jako, jako pewne syntezy.
Zresztą ich tytuły również też świadczą właśnie o tym takim.
Tak, są jakieś, tu są jakieś, tu są na pewne syntezy. No więc chociażby to, to tutaj jest do igraszki trafu i miłości. Jest kobieta, jest, jest akt, jest e, zasłonięte oczy i motyle, które krążą koło tej postaci. No, no także, no, e, prawda, ten mlecz.
Tak, no.
No,
A z którego roku jest na przykład właśnie ten rysunek?
co, proszę?
Z którego roku jest ten rysunek?
Ja nie pamiętam sam. Nie pamiętam.
Aha, i stąd, stąd brak daty.
Ja nie pamiętam, nie, nie pamiętam. Daty nie są, zresztą daty są tutaj właściwie.
A czym...
W gruncie rzeczy data jest nieważna, z tym, że albo mało ważna. Nie wszystko jest datowane.
No oczywiście.
No, nie powiem, że to są rzeczy nieprzemijające.
Nie, oczywiście. Natomiast...
Z tym, że ja mam na tyle poczucie humoru, że doskonale wiem, że to też jest przemijające.
Yy... No, większość rzeczy w ogóle przemija. Natomiast yy, czym kierował się pan przy wyborze? Bo rozumiem, że rysując wiele lat, tych rysunków jest bardzo dużo.
Więc
Czym pan kierował się przy wyborze jakby no, tej wystawy? No bo jest to jakaś reka- rekapitulacja.
rysuję, rysuję, rysuję pejzaż. Proszę pana, ja rysunków mam jakieś około trzech tysięcy. No, może dwa, większy, mniejszy.
No to rozumiem, tak.
Może dwa, dwa i pół. Nie, nie kłóćmy się o tysiąc właśnie dzisiaj.
Nie kłóćmy się o tysiąc, tak?
W każdym Więc wie pan, ja już jestem dostatecznie zaawansowany w latach. Mam czterdzieści pięć lat skończonych. Jestem taki w pół do dziewięćdziesięciu lat, tak powiedzieć, albo jeszcze odwrotnie, bliżej tego. Więc wie pan, ja tutaj, w końcu wie pan, ja jestem lekarzem. Mój zawód i moje, i moje wykształcenie przyrodnicze, właśnie takie, które zmusza przecież i uczy obserwacji, analizy. No to wszystko w jakiś sposób podbudowywało prawdopodobnie to jakiś, jakiś ten cień talentu, który mam.
Jeden to wszystkim trzymać.
Decyduje, często decyd-, może decydować przypadek, jeżeli można. To na przykład to jest, to jest może parodia grzechu pierworodnego. No to wąż, wąż oklapł, jabłko zostało, dziewczyna siedzi tyłem i właściwie, i cóż, cóż można powiedzieć. Widać, że to nie jest, i widać, że to jest e, istota raczej no dość prymitywna z czasów chyba jakichś tam zamierzchłych. Może.
Trwa dziesiąty Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych w Jeleniej Górze, w ramach którego odbędą się jeszcze następujące spektakle. W sobotę wystąpią między innymi Teatr Kuri Bambuk z Rosji, Chimera z Anglii oraz teatry polskie Pineska, Teatr Niepokorny, Teatr Kilku Osób oraz Studio Kineo. A w niedzielę między godziną piętnastą a szesnastą Wielki Karnawał na Placu Ratuszowym, w którym wezmą udział zespoły uczestniczące w tym festiwalu. Zapraszamy wszystkich na program poświęcony teatrom ulicznym już w najbliższy poniedziałek, a teraz popatrzmy przez chwilę na fragment spektaklu Teatru Angielskiego Chimera oraz fragment jedynego spektaklu zespołu Collective Organum z Francji.
Dobry wieczór Państwu. Na tegorocznym Festiwalu Teatrów Ulicznych gościmy również grupę z Wielkiej Brytanii, która nazywa się Chimera. Zaprezentuje Państwu na teatrach ulicznych swój spektakl, który trwa czterdzieści pięć minut. Jest to spektakl bardzo widowiskowy, bardzo kolorowy te i oraz, oraz y, y, bardzo interesujący. Y, zanim Państwo obejrzycie ten spektakl, na który serdecznie zapraszam, chciałabym uzyskać parę informacji dla Państwa na temat grupy. Pierwsze pytanie do zespołu jest, w jaki sposób powstał w ogóle zespół? Jaka była, jaka była idea powstania zespołu? What was the idea of, of uh, creating the, the group? I mean, how it happened that you started this group and this kind of activity?
Um, it's, well, it's a long <laughs> story, really. Um, me and Kathy have both done community circus for about seven, eight years each, and we always wanted to work together, but we were always on different projects. Um, then I returned from Spain.
Mm.
I'd been working in a circus in Spain, and I, I returned and decided to set up this company.
Mm. Mm. Mm.
And Kathy came and joined me from another group that she was with at the time.
Mm. Mm.
So.
Czyli okazuje się, proszę Państwa, że y, członkowie grupy teatralnej y, od wielu lat są połączeni z działalnością cyrkową i tak się stało, że w ciągu u, kilku ubiegłych lat y, przypadek oraz praca teatralna połączyły ich we wspólną grupę. Y, następne pytanie, y, w jaki sposób Państwo znaleźliście się tutaj na festiwalu? What, what was the reason you came to this festival and in what way you came here?
Um, we came by vans and cars on a, on a long and harrowing journey. Um, we really wanted to, to do a show outside of England, um, and we wanted to come. We wanted to come to Poland. We wanted to see what Poland was like.
Mm. Przyjechali do nas dwoma samochodami, jak, yy, dwoma samochodami, których mieści się cały sprzęt, yy, który jest używany yy, w czasie spektaklu. Yy, no, idea, przy, yy, jak gdyby pomysł, yy, który yy, skierował ich do nas, do Polski, jest chyba jak najbardziej prosty, to znaczy po prostu chcą grać wszędzie i, i wszędzie się pokazywać i, i po prostu móc pokazać ludziom to, to co po prostu y, robią przez cały rok. E, skąd czerpiecie pomysły do swoich spektakli? E, what, what, e, what, e, from what do, do you get your ideas for this kind of performances?
We we devise as a group, we all bring our ideas together, but basically it all comes from um, the medicine wheel, which is a shaman, a shamanistic term from the American Indians, and it's based on a book by Lynn Andrews called The Medicine Woman and a Woman's Journey, and it was finding strength with women and uh, the path that you can go through, and and all the ideas.
Mm. Mm.
It came from a book. It was Lynn and Kathy's idea originally, and they brought the idea for the rest of the group, and the rest of the group, we devised pieces and trapeze pieces, movement pieces, and what would fit where and how things would fit together.
Mm. Mm. Mm.
And from that, that's how we made the show t- come together, bringing all the skills that we had, of course.
Mm. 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 Okazuje się więc, że pomysły czerpią y, ze wszystkich źródeł. Y, cała grupa decyduje o tym, co będzie grane, w jaki sposób, y, które rzeczy zostaną ujęte w spektaklu, które pominięte. Pomysł do tego spektaklu Pochodzi z jednej książki napisanej przez pisarkę amerykańską, która, jak się okazuje, jest pod silnym wpływem życia Indian w Stanach Zjednoczonych oraz medycy, medycyny Indian, czyli szamańskiej medycyny.
Proszę Państwa, znajdujemy się koło parkingu hotelu Jelenia Góra, gdzie odbędzie się występ teatru Kolektyw Organum. Grupa, która w tamtym roku święciła no, oczywiście zasłużony olbrzymi sukces ze spektaklem Logos, zaprezentuje dzisiaj spektakl Hybrys. Olbrzymia przestrzeń, wspaniałe widowisko, unikatowe wydarzenie. Za późno jest już, aby Państwa zapraszać na przebycie tutaj. Zresztą, jak sami Państwo zobaczycie, publiczności jest bardzo dużo. Czekamy pełni niepokoju, pełni emocji na, na to, co zobaczymy u naszych francuskich gości. Dziękuję.
Jak poinformowała Straż Pożarna, w minionym tygodniu wydarzyło się siedemdziesiąt pożarów, z czego dwadzieścia dwa pożary w lasach i trzydzieści jeden pożarów bez strat, czyli wypalone trawy, ścierniska i resztki roślinne. Liczby te oznaczają jednak zmniejszenie się ilości pożarów, a spowodowane to jest mniejszą ilością mieszkańców przebywających w mieście, którzy udali się na wypoczynek, dłuższym dniem i mniejszym wykorzystywaniem urządzeń elektrycznych w domach. Padający w miniony wtorek deszcz zmniejszył ilość pożarów, niemniej jednak apelujemy do Państwa o zachowanie szczególnej ostrożności w lasach i na wycieczkach. Kolegium Nauczycielskie Języka Polskiego ogłasza zapisy na pierwszy rok trzyletnich studiów. Szczegółowych informacji udziela sekretariat kolegium, kolegium mieszczący się w Jeleniej Górze przy ulicy Moniuszki dziewięć. Można również uzyskać informacje telefoniczne pod numerem telefonu czterdzieści dwa sześćset siedemdziesiąt jeden. Informujemy ponadto, że termin składania dokumentów do kolegium upływa z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Natomiast planuje się przeprowadzenie egzaminów wstępnych w dniach od piętnastego do osiemnastego września bieżącego roku. Na jeleniogórskim rynku prasowym pojawiła się nowa gazetka pod tytułem Szóstka. Jest to dwutygodnik reklamowo-informacyjny wydawany przez Studio Komputerowe Zakład Mikrokomputerów S I X w Jeleniej Górze. Zachęcamy Państwa do lektury. I jeszcze komunikat telewizji kablowej Relax dla wszystkich właścicieli kamer, kamer wideo. Wszyscy Państwo, którzy chcą spróbować swoich sił w realizacji własnych programów, studio naszej telewizji zaprasza chętnych amatorów rodzinnego filmowania do udziału w programie Mój własny film. Sezon urlopowy w pełni, a zatem wszystkich właścicieli kamer wideo zachęcamy do filmowania swoich wakacji.
Spróbujcie Państwo pokazać otaczającą Was przyrodę, zabytki oraz życie codzienne miejsc, w których będziecie przebywać. Wszystkim, którzy zgłoszą się do nas przed wyjazdem na urlop, udzielimy porady technicznej i merytorycznej. Zachęcamy do udziału w programie, zapraszamy do naszego studia mieszczącego się w Miejskim Ośrodku Kultury przy ulicy pierwszego Maja sześćdziesiąt na drugim piętrze. Spróbujcie Państwo swoich sił w tworzeniu własnego filmu wideo, traktując to jako doskonałą zabawę i wypoczynek w czasie wakacji. Zachęcamy i, do zaprasza- i zapraszamy do udziału w programie Mój Własny Film.